Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy świeżo po zakończeniu spotkania Górnik Zamek Książ Wałbrzych Sensation Kotwica Kołobrzeg. Ten mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy osiemdziesiąt cztery do pięćdziesięciu ośmiu. W pierwszej części konferencji trener drużyny gości, pan Rafał Frank oraz kapitan kołobrzeskiej Kotwicy, wychowanek Górnika Damian Pieloch opowiedzą o przebiegu spotkania z perspektywy drużyny gości. Panie trenerze, proszę o podsumowanie.
Na pewno słowa gratulacji dla zespołu Górnika, bo gdzieś tam należy, należy się zwycięstwo, jest bardzo ważne, e, więc wiadomo, że, że grają wyższe cele. Górnik chce walczyć awans do Ekstraklasy, więc na pewno, na pewno walczy w każdym meczu o zwycięstwo. My troszkę inne cele mamy w tym roku, więc jakby no, patrząc nawet na sytuację, jaką mamy w tabeli, to fajnie wygląda, ale gdzieś tam mamy swoje, swoje problemy, mamy bardzo wąską rotację. Gdzieś tam nam wypadł, wypadł nam Motylewski i, i, i gdzieś tam troszeczkę się jednak ta dziura zrobiła dosyć mocna, przegraliśmy bardzo mocno zbiórkę e, osobiste. Wiedzieliśmy, że z tym będziemy mieli problem, no mieliśmy kilka rzeczy, kilka pomysłów, żeby spróbować, zaryzykować. Pewne elementy wyszły lepiej, pewne gorzej. E, summa summarum, e, summa summarum wydaje mi się, że to się skończył dwadzieścia punktów, dwadzieścia parę. Też uważam, że, że mimo tak dużych, dużych naszych, naszych błędów i, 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 i złej gry, gry w, w ataku przede wszystkim, bo w obronie wiedzieliśmy, że możemy stracić, tracić jakieś punkty ze względu na, na matchupy, jakie mieliśmy, ale, ale próbowaliśmy, no, stwierdziliśmy, że nie mamy nic do stracenia, po prostu spróbujemy, spróbujemy zaryzykować. E, Może mecz się ułoży troszkę inaczej, może będziemy mieli jakąś szukać swojej szansy, nie udało się. Górnik jest bardzo mocnym zespołem. E, My wiedzieliśmy, że możemy tu przegrać, więc jakby wracamy, wracamy do Kołobrzegu, odpoczywamy, czeka nas mecz za, za tydzień z Katowicami, na tym się koncentrujemy i my gramy dalej.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, podsumowanie. Damianie, jak to spotkanie wyglądało z twojej perspektywy?
Dobry wieczór. Mecz zaczęliśmy dobrze. Problemy się zaczęły w momencie, kiedy Szymon złapał dwa faule i musieliśmy zrobić jakąś tam rotację. Tym bardziej, że przed meczem okazało się, że z nami nie może zagrać Motyl. Na pewno zagraliśmy troszeczkę nerwowo dzisiaj. Nie zagraliśmy tej swojej koszykówki, którą ostatnio preferowaliśmy. No cóż, to jest ciężki teren, na pewno nie udało się. Trudno.
Jeżeli są jakieś pytania do drużyny gości, to proszę o ich zadawanie.
Dominik Hołda, Emocje T V, Wałbrzych dla Was. Damian, jak dla Ciebie wraca się do Wałbrzycha? Czy to jest jakiś sentyment dla Ciebie powrót do rodzinnego miasta, czy to jest taki zwykły mecz jak każdy inny?
Nie, nie jest to dla mnie zwykły mecz. Lubię tutaj wracać, lubię tutaj grać i zawsze jest to dla mnie no, dosyć ważne spotkanie, więc e, po prostu lubię tutaj wracać.
I trenerze, właśnie od, a propos tej wąskiej rotacji, mówił trener, że właśnie ta wąska rotacja od początku sezonu jest. Jakie to jest wyzwanie właśnie w treningach, czy też w meczu dla pana?
Powiem tak, my nie będziemy na nic zganiać, bo gdzieś tam zrobiliśmy parę niespodzianek w lidze i tu nie ma co ukrywać. Mamy w tym roku e, prawie dwadzieścia do trzydziestu procent mniejszy budżet i musimy się, musieliśmy się z tym zderzyć. E, także mamy sezon, w którym po prostu staraliśmy się zbudować jak najmocniejszą drużynę za jak najmniejsze pieniądze i, i, i uważam, że w większości meczy widać tą różnicę, e, że możemy, możemy nawiązać walkę nawet z najlepszymi w lidze e, i to mnie cieszy. E, Ale jesteśmy świadomi pewnych braków, ale nie można chłopakom odmówić ambicji, woli walki. Wiemy, że będą próbowali, wiemy, z czym się zderzamy, ale gdzieś tam budujemy to na dobrej atmosferze. Na treningach walczymy z różnego rodzaju problemami w różny sposób, nawet gdzieś tam jest tak, że zapraszamy chłopaków, którzy mogą się pokazać, młodych, gdzieś tam, gdzieś tam na parę dni nawet przyjechać, pomóc tam w treningach, więc jakby to akurat nie o tym, tu akurat nie będę, nie, nie, nie trzeba w ogóle o tym rozmawiać. My mamy się przygotować jak najmocniej do meczu, nawet, nawet z problemami mamy zagrać mecz. Wychodzimy, żeby wygrać każdy mecz i nawet tutaj w głowie mieliśmy, że, że spróbujemy, jak się mecz ułoży, jak damy radę, to będziemy walczyć o zwycięstwo, więc w tym meczu był lepszy Górnik, trzeba, zasłużył na to, więc gratulacje, ale na pewno, na pewno, na pewno fajnie się gra, no, są, tu są, tu są fajni, głośno jest, są kibice, jest czuć koszykówkę, więc jakby nie patrzeć, e, to jest nawet specjalny, specjalny można powiedzieć mecz dla Damiana, bo, bo, e, bo tak jest, bo wiemy dlaczego, e, ale ogólnie to jest, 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 jest miasto koszykówki, są fajne mecze i, i, i uważam, że, e, że każdy powinien być zadowolony, jeśli będzie miał możliwość e, grania meczu w Wałbrzychu. To są inne emocje, inna presja, odpowiedzialność, więc to też buduje, też buduje koszykarzy i buduje w nich też, też waleczność i charakterność.
Dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Druga część konferencji po spotkaniu Górnik Zamek Książ Wałbrzych Sensation Kotwica Kołobrzeg to obecność trenera gospodarzy pana Andrzeja Adamka oraz kapitana zespołu zdobywcy double-double Damiana Durskiego. Panie trenerze, proszę o kilka słów podsumowania.
Dobry wieczór Państwu. Yy, Może zacznę od kilku słów wyjaśnienia.
Dlaczego dzisiaj byliśmy w takim składzie, a też a nie w innym. Cały tydzień w zasadzie, nie wiem, ciężko powiedzieć, jakiś wirus jelitówki czy czegoś, ci zawodnicy tam się wymieniali, ktoś przyszedł, zaczął trenować, ktoś odszedł i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę sytuacja była niewesoła, tym bardziej duże gratulacje dla zawodników za to, że się zmobilizowali i stanęli na wysokości zadania, utrzymali dzisiaj dobre tempo gry. Mimo, tak jak powiedziałem, tego, że na pewno byli osłabieni i wiele rzeczy dzisiaj <laughs> było może nie takich, natomiast na, naprawdę proszę pamiętać, że zawodnicy są też ludźmi, oni też chorują i czasami mają trudniejsze chwile. To tytułem takiego wyjaśnienia. O spotkaniu naprawdę bardzo źle może zaczęliśmy to spotkanie, niemrawo, zbyt dużo strat, ale potem tak jakby przejęliśmy kontrolę nad tym meczem i, no i w zasadzie najważniejsze jest to, że no wszystkie kwarty wygraliśmy w tym spotkaniu i warte podkreślenia jest siedemnaście zbiórek w ataku jako zespołu, ale też chciałbym powiedzieć, że tutaj dzisiaj bardzo ważna sytuacja. Damian Durski, który grał dwadzieścia siedem minut na pozycji jeden, zakończył mecz z, z zerową ilością strat. I to jest bardzo ważne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Damianie, jak to spotkanie wyglądało z swoich, swojej perspektywy, w twoich oczach?
No tak jak trener powiedział, <clears throat> mieliśmy w tym tygodniu swoje problemy. Co widać, jesteśmy trochę w okrojonym składzie. Co chwilę nam ktoś wypadał, tak naprawdę nie mogliśmy zrobić pełnego treningu przez cały tydzień. Mimo, mimo woli pełen szacunek dla wszystkich tutaj chłopaków, bo co pokazują statystyki, wszyscy weszli na boisko, każdy zdobył punkty, każdy dołożył swoją cegiełkę. dwadzieścia pięć asyst, super, naprawdę bardzo zespołowa gra. Cieszymy się na pewno z tego zwycięstwa, no ale nie popadamy w jakiś hura optymizm i przygotowujemy się spokojnie do następnego meczu. Dziękuję.
Dziękuję, Damianie. Jeżeli są pytania do gospodarzy, to proszę o ich zadawanie.
Dobry wieczór. Przede wszystkim Andrzej, wszystkiego najlepszego z naszej strony, dziennikarzy, dużo zdrowia i wiesz, jakie mamy życzenia.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie za życzenia. No, wszyscy mamy podobne życzenia chyba, także.
A pytanie do Damiana. Damian, ty się czujesz już takim, nie wiem, to może złe słowo, głupie, pełnoprawnym rozgrywającym, bo to nie jest twoja naturalna pozycja. No tak, dziesięć, dziesięć, sześć. Czterech asyst zabrakło do triple-double. Ja wiem, to brzmi trochę jak rodem z N B A, ale zero strat, wskaźnik plus minus dwadzieścia pięć. Rasowy rozgrywający.
No wie pan co, tak naprawdę to jest pierwszy mój sezon, gdzie gram na pozycji jeden, tak w stu procentach. Gdzieś trener dał mi duże zaufanie, z tego się bardzo cieszę. Czy jestem już pełnoprawną jedynką, to, to raczej nie mi oceniać. Na tą chwilę czu-, czuję się dobrze na tej pozycji. Mam nadzieję, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej.
Andrzej, masz dzisiaj urodziny, więc zapytam o transfery. Został tydzień do końca okienka. Jakieś prezenty w najbliższym czasie?
A ja powiem to, co zawsze, no pracujemy nad tym. Pracujemy nad tym bardzo intensywnie, bym powiedział. Ja codziennie słyszę inne nazwiska. Cieszę się bardzo, bo naprawdę tyle nazwisk, ile już się tutaj przewinęło. Staramy się być cierpliwi w tym wszystkim i ja nie powiem, że troszeczkę nie ryzykujemy, ale jak troszeczkę ryzykujemy mimo wszystko, bo czekaliśmy na odpowiedni moment, na pewien rozwój sytuacji i powoli, te, i powoli to się dzieje, że tak powiem, w tym momencie właśnie. Także
Słuchaj, to pobawmy się w taką grę. Odpowiadaj tak, nie albo pomidor, dobra?
to znaczy ja powiem tak, ja czekają na mnie z kolacją wszyscy, urodzinową, więc naprawdę bardzo bym prosił dzisiaj o wstrzemięźliwość.
To ty szybko, szybko, słuchaj, szyb... Ja wiem, że zimowa, zimowa herbata jest, ale tak, nie lub pomidor. Słuchaj, szuka, szukamy dwóch zawodników?
No to rozmawialiśmy o tym, no, szukamy yy, uzupełnienia tej drużyny. Umówmy się, ta drużyna już jest, ten trzon tej drużyny jest, tak? No rozmawiamy z kilkoma graczami. Ktoś jest za drogi, ktoś nie chce, ktoś może chce, a nie może. To jest proces budowania tego wszystkiego i negocjacji, bo to nie jest tak, że ktoś mówi tak, ja, ja chcę, ale albo ja nie chcę i sprawa załatwiona. No nie, no, no trzeba rozmawiać, trzeba...
To inaczej, blisko Górnika jest center, tak, nie lub pomidor.
No jest, no jak powiem, że nie wiem, siedmiu zawodników jest blisko Górnika, to, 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 no to tam jest ze dwóch albo trzech, podejrzewam, w tej całej siódemce.
No to pytam o centra. Czyli tak.
No.
Rzucający, rzucający obrońca? Młodzieżowiec?
W tej siódemce jest na pewno center, na pewno rzucający obrońca, na pewno jedynka i na pewno dwa trzy i myślę, że dwa trzy to ze dwóch albo trzech.
Skrzydłowy.
I z tych siedmiu dwóch.
No, no dwóch, no tak myślę, że dwóch. Natomiast no może się stać, że, że przyjdzie jeden, no ja naprawdę nie, ja chciałbym widzieć, co się wydarzy, natomiast no,
Ja już też bym chciał te nazwiska poznać.
ale pracujemy nad tym, naprawdę, proszę mi wierzyć, pracujemy nad tym i no i ta kolacja, nie?
W myśl zasady pracuj w ciszy, niech sukces zrobi hałas, panie trenerze, to oby ta końcówka yy, okienka transferowego była w myśl zasady, żeby Górnik wchodzi all in, nie po kosztach.
Naprawdę staramy się wszyscy, tak jak powiedziałem. I, a jeszcze jedna rzecz. No, bardzo dziękuję kibicom dzisiaj, bo to jest sto lat i to wszystko i, i w ogóle naprawdę przemiła, przemiłe zakończenie, tam oprawa pomeczowa to w stosunku do mojej osoby. Bardzo dziękuję za życzenia, ale i też bardzo dziękuję za doping w trakcie spotkania. Super, jak dzisiaj naprawdę, doping to jest jedno, ale angażowanie też całej sali w ten doping to było dzisiaj
Świetne widowisko na pewno.
tak, tak.
Dziękujemy bardzo panowie. Do zobaczenia w następnym
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.
spotkaniu z Niedźwiedziem.